Evan zerknął na zegar w swoim małym mieszkaniu, którego wskazówki wskazywały godzina 22. Znajomy szum jego zdeżelowanego starego samochodu ożył na zewnątrz, pocieszający dźwięk sygnalizujący kolejną nocną zmianę. Poprawił czapkę z daszkiem i wygładził zmarszczki na mundurze dostawcy pizzy. Dziś wieczorem miał wyjątkowo duże zamówienie skierowane do rezydencji Blake'ów, posiadłości, która wydawała mu się wielka, świata odległego od jego własnego. Kiedy poruszał się krętymi drogami pełnymi luksusowych domów, ściskał go niepokój w żołądku. Słyszał historię o Blake'ach, ich wystawnych przyjęciach wypełnionych śmiechem i brzękiem kieliszków, podczas których elita gromadziła się, aby obnosić się ze swoim bogactwem. Kiedy w zasięgu wzroku pojawiła się rezydencja, jej wspaniałość rozświetlona na tle nocnego nieba, Evan zebrał siły. Był tylko dostawcą pizzy, ale miał robotę do wykonania. Dotarłszy do wejścia, wysiadł z samochodu i prawie oślepiły go światła wydobywające się z wysokich okien rezydencji. Evan wziął głęboki oddech i poprawił torbę dostawczą, przypominając sobie, że każda dostarczona przez niego pizza była o krok bliżej jego stopnia biznesowego. Podszedł do drzwi, ale zanim zdążył zapukać, te się otworzyły, ukazując grupę nienagannie ubranych gości, a śmiech leciał niczym bąbelki szampana.
Spójrz na tego!
Wykrzyknęła kobieta, a jej głos ociekał protekcjonalnością, gdy spojrzała na jego mundur.
Tylko facet od pizzy. Hej, kolego, przegrałeś.
Odezwał się inny gość z uśmiechem na twarzy. Wejście dla służby jest z tyłu. Evan poczuł gorąco na policzkach. Upokorzenie kłuło jego dumę, ale zmusił się do uśmiechu, takiego, jaki ćwiczył przed lustrem.
Przyszedłem po dostawę.
Jego głos był spokojny, nawet gdy grupa wybuchła śmiechem, a dźwięk odbił się echem po marmurowym foyer.
Dostawa. Raczej pomoc.
Ktoś krzyknął i serce Evana zamarło. Czuł na sobie ich wzrok, oceniający go i oceniający za jego skromny wygląd. Chciał im odparć, pokazać, że jest kimś więcej niż tylko dostawcą, ale powstrzymał się od pokusy. Zamiast tego, skinieniem głowy podał pudełko pizzy, a jego profesjonalizm chronił go przed ich pogardą. Gdy opuścił rezydencję, śmiech rozpłynął się w nocy, pozostawiając go samego ze swoimi myślami. Wsiadł do samochodu, a ciężar ich kpin opadł na niego niczym ciężki płaszcz. Wybrał takie życie, podjął walkę związaną z ukończeniem studiów, ale dzisiejszy wieczór zabolał go głębiej niż zwykle. Kilka godzin później, gdy impreza trwała nadal, Evan przygotował się na coś zupełnie innego. Miał właśnie wziąć udział w ważnym spotkaniu biznesowym, które miało zmienić wszystko. Inwestorem na rynku nieruchomości, z którym się spotykał, był nie kto inny jak David Blake, ten sam człowiek, który był gospodarzem tego ekstrawaganckiego przyjęcia. Kiedy Evan poprawiał krawat i przeglądał notatki, poczuł przebłysk determinacji.
Chciał im pokazać, że szacunek i uczciwość są ważniejsze niż pozory. Ale najpierw, zanim zagłębimy się w podróż Evana i ważne chwile, które go czekają, poświęć chwilę i zasubskrybuj nasz kanał. Twoje wsparcie jest dla nas wszystkim i jedynym sposobem, w jaki historie takie jak Evana mogą dotrzeć do większej liczby osób. Pomaga nam to kontynuować naszą pracę, dlatego prosimy o subskrypcję już teraz. Evan siedział na ciasnym tylnym siedzeniu swojego starego sedana. Silnik samochodu cicho szumiał, gdy bawił się krawatem. Spotkanie z Davidem Blake'iem zbliżało się wielkimi krokami, ale jego umysł wciąż nie mógł otrząsnąć się po kpinie, z którą spotkał się zaledwie kilka godzin wcześniej. Śmiech uprawnionych gości odbijał się echem w jego uszach, a ukłucie ich słów rozpalało w nim wrzącą determinację. Nie był jedynie kierowcą dostawczym, był zdeterminowany, aby stworzyć przyszłość na własnych warunkach, a dzisiejszy wieczór mógł być kluczowym momentem. Wjechał na parking wielopiętrowego biurowca, którego szklana fasada odbijała migoczące światła miasta. Stanowiąc wyraźny kontrast w stosunku do rezydencji Blake'ów, miejsce to emanowało mocą i ambicjami. Serce Evana biło jak szalone, gdy wysiadał z samochodu, a rześkie nocne powietrze szczypało jego skórę. Spojrzał na wypolerowane wejście, gdzie mieszali się dobrze ubrani profesjonaliści, a ich śmiech surowo przypominał o świecie, z którego często czuł się wykluczony. Kiedy wszedł do środka, myśli Evana potoczyły się spiralnie. David Blake był znany ze swojej bystrości biznesowej i kontaktów w świecie nieruchomości. Jego poparcie mogłoby wznieść karierę Evana w sposób, o jakim mógł tylko marzyć. Jednak myśl o zmierzeniu się z Blake'em wydawała się zniechęcająca, szczególnie po tym, jak poradziła sobie z wrogim przyjęciem w rezydencji. Czy w tej przestrzeni utrzyma się ta sama atmosfera wyższości, czy też zobaczą go takim, jakim był naprawdę? Evan znalazł salę konferencyjną, elegancką przestrzeń ozdobioną sztuką abstrakcyjną i minimalistycznymi meblami. Wziął głęboki oddech i wygładził koszulę, przypominając sobie niezliczone noce spędzone na nauce, przerabianiu stosów zadań domowych i dostarczaniu pizzy. To był zwieńczenie całego tego wysiłku. Gdy wszedł, przyciszone rozmowy ucichły i kilka głów zwróciło się w jego stronę. David Blake stał u szczytu stołu, a jego obecność budziła szacunek. Z pewnym siebie uśmiechem Blake gestem zaprosił Evana, aby do niego dołączył, ale Evan nie mógł pozbyć się uczucia, że jest oceniany. Salę wypełnili inwestorzy, niektórzy z bogactwem, które praktycznie emanowało z ich szytych na miarę garniturów. Na ich twarzach malowała się mieszanina ciekawości i sceptycyzmu. Evan Mitchell przedstawił się, ściskając dłonie inwestorom, a jego uścisk był mocny pomimo wzbierającego w nim niepokoju.
Jestem tutaj, aby omówić potencjalną współpracę między pańską firmą a Mitchell Enterprises. Przedstawiając swoją propozycję, Evan zaobserwował subtelne zmiany w pokoju. Kilku gości szeptało między sobą, ich oczy błądziły między nim a Dawidem, oceniając dynamikę. Poczuł, jak resztki arogancji z rezydencji wsiąkają z powrotem w atmosferę, ale nie ustępował, jego głos był spokojny. Szczegółowo przedstawił plany zrównoważonego rozwoju, które nie tylko podniosłyby ich portfele, ale także przyniosły korzyści społeczności. Jednak napięcie w pomieszczeniu wzrosło, gdy jeden z inwestorów odchylił się do tyłu ze skrzyżowanymi rękami, a w kącikach jego ust pojawił się uśmieszek. Co wiesz o nieruchomościach, Evan? Ostatnio sprawdzałem, dostarczałeś pizzę. Słowa przecięły powietrze, przypominając wcześniejszą kpinę. Na chwilę Evan zawahał się, gdy ciężar jego przeszłości zderzył się z teraźniejszością. Ale potem przypomniał sobie twarze tych gości, śmiech, który był jak sztylety. Wyprostował swoją postawę, pozwalając, aby wewnętrzny ogień rozpalił jego determinację. Wiem, że każdy biznes od czegoś się zaczyna, odpowiedział, patrząc na inwestora. I każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od zajmowanej pozycji życiowej. To stwierdzenie zawisło w powietrzu, pełne znaczenia. Wyraz twarzy Dawida Blake'a zmienił się, a w jego spojrzeniu pojawił się błysk zaintrygowania. To odświeżająca perspektywa, Evan zauważył, ponownie skupiając uwagę na sobie. Doceniam twoje spostrzeżenia na temat rozwoju społeczności. Niezwykle istotne jest dla nas rozważenie wpływu, jaki wywieramy poza marżami zysku. Evan czuł, że atmosfera w pomieszczeniu zaczyna się zmieniać. Inwestorzy pochylili się, zaintrygowani, a ich sceptycyzm powoli topniał. Kontynuując prezentację, zauważył, jak zmieniła się postawa Blake'a. Jego postawa stała się bardziej zaangażowana, jakby słowa Evana rozpaliły w nim coś głębszego. Spotkanie zakończyło się obietnicą współpracy, ale tak naprawdę odbił się echem szacunek. Gdy inwestorzy zaczęli się rozchodzić, Evan dostrzegł tę samą grupę w rezydencji, a ich wyrazy twarzy zmieniły się z pogardy na zaskoczenie. Nie spodziewali się, że będzie obstawał przy swoim, ani że wzbudzi szacunek sali.
Ale nie chodziło tylko o nich.
Chodziło o to, żeby Evan udowodnił sobie, że nie definiują go ich spostrzeżenia. Wychodząc z sali konferencyjnej poczuł się lżejszy. Wcześniejsze upokorzenie zamieniło się w cichą siłę. Evan opuścił budynek z odnowionym poczuciem celu. Stanął w obliczu kpin i wyszedł silniejszy, co świadczy o tym, że o prawdziwej wartości nie decyduje status, ale uczciwość, jaką się nosi. Stawka była wysoka, a podróż przed nim pełna wyzwań, ale był gotowy wytyczyć własną ścieżkę, która na nowo zdefiniuje nie tylko jego przyszłość, ale także wartości, które wyznawał. Evan Mitchell wszedł do sali konferencyjnej, a powietrze było gęste od mieszaniny oczekiwania i sceptycyzmu. Elegancka przestrzeń o szklanych ścianach znacznie różniła się od słabo oświetlonej kuchni w jego mieszkaniu, w której spędził niezliczone noce, ucząc się przy słabym blasku lampy i zapachu jedzenia na wynos unoszącym się w powietrzu. Tutaj, w sercu elity rynku nieruchomości, niemal mógł posmakować wytwornej ambicji, która szumiała w toczących się wokół rozmowach. Poprawił krawat i wygładził koszulę, ćwicząc w myślach swoje wystąpienie. To spotkanie było dla niego szansą na wypełnienie przepaści pomiędzy tym, kim był, a tym, kim chciał być. Kiedy jednak usiadł przy długim, refleksyjnym stole, wspomnienie rezydencji Blake'ów, jej marmurowych podłóg rozbrzmiewających śmiechem z jego powodu, powróciło niczym ciemna fala, grożąc zagłuszenie jego pewności siebie. David Blake stał u szczytu stołu, emanując autorytetem, przedstawiając Evana. Oczy inwestorów, będące mieszaniną ciekawości i oceny, skierowały się w jego stronę. Ten sam pogardliwy śmiech, który znosił tamtej nocy, odbił się echem w jego umyśle, przypominając mu o kpinie, z jaką się spotkał. Jednak gdy odchrząknął i zaczął mówić, zapłonął w nim przebłysk determinacji. Jestem tu, aby omówić potencjalną współpracę między pańską firmą a Mitchell Enterprises, oznajmił spokojnym głosem pomimo ciężaru ich spojrzeń. Nakreślił plany zrównoważonego rozwoju, podkreślając wpływ na społeczność, koncepcja, która głęboko współgra z jego wartościami. Jednak w miarę jak mówił, determinacja Evana zaczęła się chwiać pod okiem jednego konkretnego inwestora. Odchylił się na krześle i skrzyżował ramiona, a mężczyzna uśmiechnął się szeroko. Co wiesz o nieruchomościach, Evan? Ostatnio sprawdzałem, dostarczałeś pizzę. Słowa przecięły powietrze, ostre i kąsające. Przez chwilę Evan poczuł, jak ogarnia go ukłucie upokorzenia, jakby wrócił do rezydencji, a śmiech gości dźwięczał mu w uszach. Ale potem przypomniał sobie niezliczone godziny ciężkiej pracy i poświęcenia, jakie poniósł, aby tu być. Wyprostował plecy, przywołując siłę, która niosła go na nocne zmiany i poranne zajęcia. Wiem, że każdy biznes od czegoś się zaczyna, odpowiedział, patrząc na inwestora. I każdy człowiek zasługuje na szacunek, niezależnie od zajmowanej pozycji życiowej. W pokoju zapadła cisza, a ciężar jego słów wisiał w powietrzu. Wyraz twarzy Davida Blake'a zmienił się, intryga zastąpiła obojętność. To odświeżająca perspektywa, Evan zauważył, kiwając głową z uznaniem. Kluczowe jest dla nas rozważenie wpływu, jaki wywieramy poza marżami zysku.
To był punkt zwrotny, którego Evan się nie spodziewał. W miarę jak kontynuował prezentację, napięcie na sali zaczęło opadać, a jego głos nabierał mocy. Widział, jak inwestorzy skłaniają się ku jego pomysłom, a ich sceptycyzm topnieje w miarę angażowania się w jego pomysły. Po raz pierwszy poczuł ich szacunek, potwierdzenie swojej wartości wykraczającej poza etykietę pizzawiarza. Dzięki tej wymianie Evan wyczuł, że tworzy się więź, most pomiędzy jego skromnym pochodzeniem a wyniosłym światem biznesu. Nie tylko dostarczał pizzę, dostarczał wiadomość, przypomnienie, że za każdym stanowiskiem kryje się historia, walka i marzenie, do którego warto dążyć. W miarę postępu spotkania Evan zauważył rosnący entuzjazm Dawida i sposób, w jaki przysunął się bliżej, chętny do omówienia potencjału partnerstwa. Atmosfera uległa zmianie i Evan zdał sobie sprawę, że wcześniejsze kpiny rozpaliły w nim coś głębszego. Było to wezwanie do działania i przypomnienie, że jego tożsamość nie została zdefiniowana na podstawie percepcji innych, ale na podstawie wartości, których zdecydował się przestrzegać. Po zakończeniu spotkania Evan dostrzegł tę samą grupę z rezydencji, a ich miny zmieniły się z pogardy na zaskoczenie. Nie spodziewali się, że zdobędzie szacunek sali, ani nie będzie obstawał przy swoim. Dotarło do mnie zrozumienie, zmiana zrozumienia nie tylko dla nich, ale także dla samego Evana. Nie był już tylko chłopcem dostarczającym pizzę. Był człowiekiem z wizją, gotowym do zmiany narracji. Wychodząc z sali konferencyjnej poczuł się lżejszy. Wcześniejsze upokorzenie zamieniło się w cichą siłę. To był moment jego jasności, w którym zrozumiał, że jego podróż to coś więcej niż tylko wykazanie się. Chodziło o wspieranie kultury szacunku i uczciwości w świecie, który często pomijał te cechy. Evan wyszedł na rześkie nocne powietrze. Wokół niego migotały światła miasta. Stawił czoła kpiniom, przekształcił je w determinację i wyszedł silniejszy. Stawka była wysoka, ale po raz pierwszy poczuł się gotowy, aby nie tylko kształtować swoją przyszłość, ale także inspirować zmiany w otaczających go ludziach. Opowiadał się za przekonaniem, że o prawdziwej wartości nie decyduje status, ale uczciwość, jaką się nosi. Ten etos miał przenieść w przyszłość. Evan Mitchell po raz ostatni poprawił krawat, a jego szorstki materiał stanowił wyraźny kontrast z wymiętą koszulą, którą zwykle nosił podczas dostarczania pizzy. Wziął głęboki oddech, próbując uspokoić napływ niepokoju wzbierający w jego wnętrznościach. Sala konferencyjna była elegancka i imponująca, wypełniona polerowanym drewnem i ostrymi kątami. On czuł ciężar spojrzeń inwestorów na niego niczym tysiąc osądzających oczu wwiercających się w jego duszę.
Pan
Mitchell, powiedział David Blake tonem będącym mieszaniną ciekawości i sceptycyzmu. Wszyscy nie możemy się doczekać twojej propozycji. Ale mam nadzieję, że rozumiesz, że to poważna sprawa. Nie jesteśmy tu po to, żeby grać w gry.
Evan skinął głową, ale serce biło mu jak szalone. Stawka była znacznie wyższa niż zwykła umowa biznesowa. Chodziło o udowodnienie sobie i tym, którzy wcześniej z niego drwili, że tu jest jego miejsce. Otworzył laptopa. Ekran podświetlił jego notatki, ale wspomnienie śmiechu z rezydencji Blake'ów odbiło się echem w jego umyśle, piekąc jak świeża rana. Dziękuję, zaczął Evan, okazując pewność, której nie do końca czuł. Dzisiaj jestem tutaj, aby omówić potencjalne partnerstwo między państwa firmą a Mitchell Enterprises, koncentrując się na zrównoważonym rozwoju, który nie tylko przynosi zyski, ale także podnosi na duchu społeczność. Mówiąc, obserwował, jak wyrazy twarzy inwestorów zmieniają się z braku zainteresowania w stłumioną ciekawość. Ale potem, gdy zaczął nabierać rozpędu, inwestor, który wcześniej z niego kpił, odchylił się na krześle ze skrzyżowanymi rękami. Zrównoważony rozwój. Brzmi jak ładne, modne hasło. Ale co tak naprawdę wiesz o tej branży? Ostatnio sprawdzałem, byłeś tylko dostawcą pizzy. Śmiech dobiegający z rezydencji ponownie odbił się echem w jego uszach. Okrutne przypomnienie kpin, z którymi się spotkał. Ale tym razem poczuł, jak rozpala się w nim ogień, po upokorzeniem, którego doznał. Każdy biznes od czegoś się zaczyna, odpowiedział spokojnym głosem. I wiem wystarczająco dużo, aby zrozumieć, że każdy dokonany przez nas wybór ma skutek uboczny. Możemy albo przyczynić się do rozwiązania problemu, albo być częścią jego rozwiązania. W pokoju zapadła cisza, a ciężar jego słów wisiał w powietrzu. David Blake zmarszczył brwi, a w jego oczach powrócił błysk zainteresowania. Ale Evan wyczuł narastające napięcie i przytłaczającą go pilność chwili. Musiał wykorzystać tę szansę. Nazwisko i dziedzictwo jego ojca wisiały na włosku, a jeśli zawaha się w tym momencie, wszystko, na co pracował, legnie w gruzach. Tu nie chodzi tylko o interesy, kontynuował Evan, a jego puls przyspieszył. Chodzi o stworzenie przyszłości, z której wszyscy możemy być dumni. Wiem, jak to jest walczyć o szacunek. Doświadczyłem tego i wierzę, że jeśli mamy wywrzeć rzeczywisty wpływ, musimy zacząć postrzegać wszystkich, niezależnie od stanowiska, jako cennych współtwórców naszego społeczeństwa. W tej samej chwili drzwi się otworzyły i do środka wbiegła asystentka z bladą twarzą. Pan Blake, jest taka sytuacja. Duży inwestor właśnie wycofał się z negocjowanej przez nas umowy dotyczącej projektu śródmiejskiego. Jeśli do końca miesiąca nie uda nam się zapewnić nowego finansowania, cały projekt i kilka miejsc pracy będą zagrożone.
Atmosfera zmieniła się radykalnie. Serce Evana zabiło mocniej, gdy zdał sobie sprawę z powagi chwili. Inwestorzy pochylili się bliżej, a po sali rozległy się szepty niepokoju. David spojrzał na Evana, a jego wyraz twarzy zmienił się ze sceptycyzmu na desperację. Czy możesz nam pomóc, Evan? Twoje koncepcje zrównoważonego rozwoju mogą przyciągnąć nowych inwestorów. Potrzebujemy świeżej perspektywy i to szybko. Czas uciekał i Evan czuł rosnące napięcie. To był jego moment, aby się wykazać, ale stawka była wyższa, niż się spodziewał. Mogę pomóc, powiedział, a poczucie pilności podsyciło jego determinację. Potrzebujemy jednak planu, który podkreślałby nie tylko zysk, ale także potrzeby społeczności. Jeśli potrafimy to odpowiednio sformułować, możemy przyciągnąć tych inwestorów. David skinął głową, a w jego oczach pojawił się błysk nadziei. Będziemy musieli działać szybko. Jutro rano zorganizujemy nowe spotkanie informacyjne. Ty to poprowadzisz. Evan przełknął ciężko, czując ciężar odpowiedzialności spoczywający na jego barkach. Rozejrzał się po sali, zauważając sceptycyzm wciąż utrzymujący się w oczach niektórych inwestorów. Ale nie będzie to dotyczyło tylko mnie, dodał, zmuszając się, aby jego głos brzmiał spokojnie. Będziemy potrzebować wszystkich na pokładzie, każdego z nas, inwestorów, deweloperów, liderów społeczności. To nie jest moja walka. Jest nasze. Pilność tej chwili wisiała w powietrzu i Evan poczuł, jak oczy inwestorów przesuwają się, a niektórzy niechętnie przyznali mu rację. Wiedział, że ryzykuje wszystko, swoją reputację, zaufanie ojca i własną wartość. Ale w tej chwili zdał sobie sprawę, że to coś więcej niż tylko umowa biznesowa. Była to szansa na zmianę sposobu postrzegania, udowodnienie, że charakter jest ważniejszy niż tytuł. Gdy spotkanie dobiegło końca, Evan poczuł, jak ciężar spada z jego klatki piersiowej. Stanął twarzą w twarz z kpiną, przekształcił ją w determinację i teraz musiał zareagować. Nadszedł czas, aby zamienić śmiech, z jakim się spotkał, w wezwanie do zmian. Był gotowy podjąć wyzwanie i poprowadzić ruch, który pokazałby, że na szacunek należy zapracować, a nie być podyktowanym bogactwem czy statusem. Opuszczając salę konferencyjną, poczuł się lżejszy i gotowy stawić czoła wszystkiemu, co przyniesie przyszłość. Nie chodziło już tylko o wykazanie się innym. Chodziło o stanięcie w obronie tego, w co wierzył, a to było najpotężniejsze stanowisko ze wszystkich. Evan siedział w sali konferencyjnej, a ciężar spojrzeń inwestorów przygniatał go niczym gęsta mgła. Wraz z wiadomością o wycofaniu się głównego inwestora poczuł w powietrzu wibrację pilności i ładunek elektryczny namawiający go do wykorzystania tej okazji. Nie chodziło już tylko o jego propozycję. Chodziło o uratowanie projektu i udowodnienie, że tu jest jego miejsce. David Blake pochylił się do przodu, a jego wyraz twarzy zmienił się ze sceptycyzmu na determinację. Evan, jeśli kierujesz tym nowym projektem, musimy działać szybko. Nie możemy sobie pozwolić na utratę dynamiki. Evan skinął głową, czując pulsującą w nim adrenalinę. Musimy zmienić nasze podejście. Skoncentrujmy się na wpływie na społeczność, a nie tylko na zyskach. Musimy pokazać potencjalnym inwestorom, że dbamy o ludzi tak samo, jak o wyniki finansowe. Widział zainteresowanie w oczach Dawida i płonący błysk nadziei. Pozostali inwestorzy wymienili spojrzenia, a sceptycyzm zaczął topnieć, zastąpiony poczuciem pilności. Ok, powiedział David spokojnym głosem. Zorganizujmy nową prezentację. Będziemy musieli zebrać dane i referencje od liderów społeczności. Możemy to zrobić, ale potrzebujemy pełnego zaangażowania wszystkich. Evan czuł, jak narasta pilność, a w jego umyśle zaczynało się już odliczanie do porannego spotkania. Dziś wieczorem mogę skontaktować się z lokalnymi organizacjami, powiedział, a jego myśli krążą po głowie. Znam w społeczności ludzi, którzy będą nas wspierać. Jeśli uda nam się zmobilizować ich, aby zabrali głos w naszym imieniu, może to wywrzeć znaczący wpływ. Dobry pomysł, odpowiedział David, kiwając głową. Będziemy musieli zaprezentować nie tylko naszą wizję, ale także prawdziwe historie o tym, jak ten rozwój może zmienić życie. Gdy spotkanie dobiegło końca, Evan poczuł mieszankę podniecenia i strachu.